Poniedziałek, 28 dzień września. Łukasz Kocur, dzień dobry, witam Państwa i zapraszam na dzisiejszy dziennik 71 News, w którym już za chwilę. Stypendia przyznane. Nowa ekspozycja w hali stulecia. Porażka Śląska Wrocław. Rada Powiatu Wrocławskiego nagrodziła najzdolniejszych absolwentów gimnazjum, a także uczniów szkół ponadgimnazjalnych. W ramach tegorocznej, 16. edycji programu wpłynęła rekordowa liczba wniosków, co świadczy, drodzy Państwo, o coraz większym zainteresowaniu tą formą wsparcia.
Roman Potocki, starosta powiatu wrocławskiego, zwrócił uwagę na to, że tegoroczna edycja programu cieszy się coraz większym zainteresowaniem. Projekt ma na celu wyłonienie grupy najzdolniejszych uczniów oraz pomoc w ich rozwoju, a także doprowadzić do wzrostu aspiracji edukacyjnych i aktywności młodzieży wiejskiej.
Rozpoczęliśmy moment przyznawania stypendiów w roku 2000-2001, w roku szkolnym, bo zawsze mówimy o roku szkolnym, bo na taki też okres są przyznawane te stypendia. Jest to 16. edycja stypendiów powiatu wrocławskiego. Są to przyznawane stypendia w trzech kategoriach: artystycznej, sportowej i naukowej. W tym roku, w roku 2015, przepraszam, wpłynęła rekordowa liczba wniosków o przyznanie stypendiów, bo aż 97.
Program stypendialny przyznawany jest za wybitne osiągnięcia w różnych dziedzinach działalności edukacyjnej. Uczniowie zaznaczają, że bardzo ważna jest rozpiętość zainteresowań.
Ważniejsza jest, myślę, różnorodność w konkursach, bo takie bycie specjalistą w jednej dziedzinie nie jest czymś wyjątkowym, każdy jest w czymś bardzo dobry. Myślę, że właśnie ważna jest ta różnorodność i wszechstronność. Trzeba mieć swoją pasję na pewno, która bardzo się przydaje.
Bardzo jeszcze sprzeczne są moje zainteresowania, ponieważ z jednej strony tutaj jest scrapbooking, origami, filcowanie, tak jak tutaj widać, a z drugiej strony takie inne pasje, no to są sporty ekstremalne. Tak. <laughs> Tak. No bardzo lubię grać w paintball. Mam w domu własny sprzęt. Też loty szybowcowe. Na pewno chciałabym też skoczyć ze spadochronem.
Alicja Chybicka, profesor Akademii Medycznej we Wrocławiu, zwróciła uwagę na to, że program stypendialny dla uzdolnionej młodzieży jest bardzo istotną rzeczą i pomaga w dalszym rozwoju stypendystów.
Ja przez wiele lat dostawałam stypendium naukowe i to stypendium Pozwala realizować lepiej to, co ma się w głowie i co chciałoby się zrealizować, bo trudno jest czynić jakąkolwiek naukę, jeśli nie ma pieniędzy. Natomiast przede wszystkim to musi być do tego zapał, chęci, no i umiejętności. Także ja jestem zachwycona tutaj tą młodzieżą.
Komisja stypendialna nagrodziła w tym roku 28 stypendystów z powiatu wrocławskiego. Kwota, którą uczniowie otrzymują, to 250 zł przez okres 10 miesięcy.
Od 25 września w Hali Stulecia możemy zwiedzać panoramę plastyczną dawnego Lwowa. Sercem ekspozycji jest makieta architekta i historyka Janusza Witwickiego.
Wystawa zrealizowana przez Zakład Narodowy Ossolińskich oraz Halę Stulecia przedstawia Lwów z roku 1772, a więc z okresu pierwszego rozbioru Polski. W czasie tworzenia makieta stanowiła jedną z największych inicjatyw muzealno-architektonicznych w Europie.
Celem tej ekspozycji jest po pierwsze pokazanie takiego artefaktu lwowskiego, który był budowany od początku lat 30. ubiegłego wieku aż do praktycznie rzecz biorąc roku 1946, kiedy inżynier Witwicki został zamordowany.
Na uroczyste otwarcie wystawy przybyły córki oraz wnuczka Janusza Witwickiego. Wspomnieniom nie było końca. Zofia Zakrzewska, córka artysty, wspomniała o tym, jak narodził się pomysł na stworzenie panoramy Lwowa.
Pomysł makiety był jeszcze, kiedy ojciec prowadził dodatkowe studia we Francji, po architekturalnych studiach w Polsce. I tam był na wystawie, która pokazywała właśnie niektóre francuskie miasta i ich model. I powstał wtedy pomysł, że właśnie Lwów byłby takim ciekawym miastem ze względu na ukształtowanie, na historię, na wielkość tego miasta i bogactwo kulturowe.
Symboliczne otwarcie drzwi, które notabene będą podczas stałej ekspozycji.
Mogę powiedzieć, jaki był mój ojciec, jak wspomina mama. Ojciec był po pierwsze, jaki miał charakter? Był odważny, dokładny, perfekcyjny, a punktualny i z dużym poczuciem humoru. Świetnie grał w tenisa, doskonale jeździł na nartach.
Tomasz Frączek, architekt, który pracował nad odbudowaniem makiety, twierdzi, że uszkodzenia ekspozycji nie były duże. Każdy budynek został poddany renowacji, aby przywrócić makiecie dawną świetność. Architekci zadbali o każdy szczegół panoramy.
Oprócz tego cały czas trwa śledztwo nad, można powiedzieć, makietą, nad ustalaniem kolejnych budynków, kolejnych murków, kolejnych drzewek, bo każdy drobny element staramy się uzgadniać z fotografiami, jakie do nas napływają z pracowni Witwickiego, rynek fotografii, które pokazują, jak ta makieta wyglądała w czasie wojny i przed wojną. Budynki są ponumerowane jakby porządkowo, ale też mają swoje adresy oryginalne, po prostu Ulica na przykład Ormiańska 23.
Stała ekspozycja panoramy plastycznej Lwowa otwarta jest dla zwiedzających przez 7 dni w tygodniu.
W związku z zakończeniem przebudowy ulicy Nowowiejskiej od poniedziałku 28 września na stałe trasy w tym rejonie wracają tramwaje, a także autobusy. Przypomnijmy, to właśnie od dziś planowana jest zmiana trasy linii tramwajowych 0L, 0P i 1, a także autobusów linii 240, 250 i 700. Tramwaje linii 0L, 0P i 1, a także kursy nocne linii 240 i 250 powrócą na swoje stałe trasy przejazdu, natomiast kursy linii okresowej 700 zostaną zlikwidowane. Wraz z przywróceniem ruchu tramwajowego na ulicy Nowowiejskiej ponownie wszystkie linie tramwajowe będą kursowały stałymi trasami przejazdu. Piast Gliwice rzeczywiście nie zwalnia tempa i umocnił swoją pozycję w fotelu lidera Ekstraklasy. Piłkarze Radosława Latala zwyciężyli na stadionie Śląska Wrocław i po 10 kolejkach z 24 punktami na koncie są nadal zdecydowanie najlepszą drużyną tego sezonu. Piłkarze Śląska Wrocław przegrali z Piastem Gliwice 1-2 do przerwy 0-1 w 10. kolejce Ekstraklasy. Gola dla gospodarzy strzelił Kamil Biliński w 59. minucie. Dla gości trafiali Hebert w 44. i Uros Korun w 62.
Dzisiaj uważam, zespół rozegrał dobry mecz. Oczywiście możemy dyskutować, czy dobry mecz, kiedy się przegrywa, ale z drugiej strony jakbyśmy w tej chwili odwracali wszystko do góry nogami i szukali eksperymentów, czy Machaj, czy ktoś, uważam, że jest pewna stabilność, trzeba po prostu znowu wypracować system gry, który nam pozwoli wygrywać. Jeszcze proszę nie zapominać, że cała lewa strona po odejściu Picha i kontuzji Dudu. Po prostu znowu musimy szukać tutaj rozwiązań i myślę, że powrót Dudu też nam przyniesie dużo korzyści, bo jeszcze mankamentem, uważam, naszej gry jest pewność rozegrania piłki od tyłu. Tutaj bym szukał jeszcze rezerw i tutaj bym widział, że stać nas na dużo lepszą grę.
Náš výkon byl v první polovině dobrý, ale že bychom měli tolik šancí, to jsme, dá se říct, ještě nikdy neměli.
Pierwsza połowa w naszym wykonaniu była bardzo dobra, tyle okazji, co mieliśmy w pierwszej połowie na wyjeździe, tego jeszcze chyba za mojej kadencji nie było.
Bránu ještě se nám podařilo, až tím zápasem, ale musím říct, že ta první polovině byla připravená.
Naprawdę zagraliśmy bardzo dobrze. Ja trochę liczyłem na to, że Śląsk może być trochę zmęczony po tym meczu pucharowym, który rozegrali z Bielskiem Białą, ale jednak się okazało, że gospodarze byli w bardzo dobrej kondycji fizycznej.
Já jsem vyhrál zápasem, Ślązak a potvrzení, že dobré síly, ale musím říct, že byli dobře připraveni, vydrželi dlouho Běhat s náma.
To było ósme zwycięstwo Piasta w sezonie. Piast Gliwice ma obecnie 24 punkty. Śląsk z 12 punktami zajmuje 12. miejsce w tabeli. Jednak, jak przyznają gliwiczanie, do Wrocławia wcale nie przyjeżdżali jako faworyci i tak się nie czuli.
S tím podat co nejlepší výkon a udělat co nejlepší výsledek. Samozřejmě domácí jsme pořád považovali za favority.
Przyjechaliśmy do Wrocławia, żeby jak najlepiej zagrać.
Na domácí půdě a
Uważałem gospodarzy za zdecydowanych faworytów.
my jsme tam měli
Pierwsza połowa w naszym wykonaniu była dobra, mieliśmy dwie, trzy dobre sytuacje, po których mogliśmy zdobyć bramkę.
důležitá věc pro nás to bylo
Dla nas bardzo ważny moment okazał się pod koniec pierwszej połowy, kiedy zdobyliśmy bramkę na 1-0.
to nás Jsme druhé polovině nebo z naší linii domácí hráči čekali na naší levé straně
W drugiej połowie zagraliśmy bardzo źle, nie jestem zadowolony z drugiej połowy. Największe problemy mieliśmy na naszej lewej stronie, gdzie naprawdę było sporo ataków i tam sobie nie radziliśmy.
Dostali jsme branku, po té brance jsme přestoupili na přestupový hru, což znamenalo, že jsme hráli na 4-4, takže Nešpora, který si tu přestoupili možná lepší, ale druhý poločas naší strany.
Po tych wydarzeniach na boisku zmieniliśmy ustawienie na 4-4-1, co skutkowało, że musiałem zmienić napastnika Neszpora i myślę, że mogę podsumować drugą połowę jako bardzo złą.
Tu nie można eksperymentować, grając w tej chwili z najlepszą drużyną w lidze. Uważam, stworzyliśmy równorzędne widowisko i tu bym na gorąco nie chciał, co by było, gdyby było. Po prostu tak żeśmy rozstrzygnęli. Uważam, że zrobiliśmy to dobrze i oczywiście monitorujemy, po to oglądamy każdy trening, po to oglądamy rezerwy, po to oglądamy juniorów, żeby wybrać najlepszą, optymalną jedenastkę na mecz ligowy.
Piast Gliwice na czele tabeli, obecnie po 10 kolejkach 8 punktów mniej ma Legia Warszawa, po 9 Pogoń Szczecin, Zagłębie Lubin i Cracovia. Wisła jest szósta z liczbą 14 punktów, Korona dziesiąta, liczba punktów 13. A o upragnione 3 punkty Śląsk Wrocław powalczy w ramach 11. kolejki na wyjeździe z Zagłębiem Lubin, mecz 4 października. I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w poniedziałkowym wydaniu dziennika 71news. W imieniu całego zespołu redakcyjnego dziękuję bardzo za uwagę, a na kolejne wiadomości zapraszamy już jutro. Kwadrans po godzinie 17. Do zobaczenia.